Znany profesor archeologii Jan Wykop odkopał niedawno za ławką bezcenne znalezisko.
Dzień dobry Państwu. Właśnie w tym miejscu znany archeolog światowej sławy Jan Wykop prowadzi wykopaliska. Co pan znalazł dotychczas, panie Janie?
Może ja wezmę mikrofon, żeby było lepiej słychać, bo mam do pokazania tutaj parę bardzo ciekawych odkryć, których właśnie dokonałem. To, co tutaj Państwo widzicie, Pan oraz Państwo siedzący przed telewizorami, nie wyglądało tak w momencie, kiedy tu przyszedłem. Wszystko było przykryte grubą warstwą ziemi. Tak to tutaj chciałem pokazać mniej więcej, w jakim rozłożeniu były te przedmioty, które zaraz Wam pokażę. Otóż to, co odkryłem, to jest dowód na to, że w tym miejscu musieli się spotkać kiedyś Sienkiewicz z Zagłobą. Zdaje się to być nieprawdopodobne, ale jednak mamy tutaj niezbite dowody. Oto, proszę bardzo. Tutaj tak lekko jeszcze ze śladami ziemi. To jest,
Ja potrzymam panu mikrofon.
proszę bardzo, to jest peleryna Sienkiewicza.
Niesamowite.
Mam na to jeszcze następne dowody, ale na razie ją odłóżmy.
Ale to damskie? Nie.
Sienkiewicz nie był kobietą przecież, dla przypomnienia słuchaczy.
Nie, to myślałem, że to damskie.
Tutaj, proszę bardzo, but, niewątpliwie but Zagłoby.
Nieprawdopodobne.
Czapka Zagłoba oraz pas.
Niesamowite.
Słynny pas Zagłoby, którym przepasywał swój brzuchaty
No, coś nieprawdopodobnego.
tors.
Rzeczywiście.
To, co tu widzicie, to jest tylko wstęp mojego wielkiego odkrycia. Mianowicie pod tym kamieniem znalazłem dokumenty, troszeczkę podniszczone, bo przeleżały tutaj sporo lat. Są to dokumenty Zagłoby i Sienkiewicza zostawione tutaj w tym miejscu.